Opole to miasto niezwykle urokliwe pod wieloma względami. Jeśli chodzi o komunikację w mieście, jest w czym wybierać. Każdy powinien znaleźć rodzaj odpowiedni dla siebie. Dobrze rozbudowana sieć autobusów miejskich pozwoli na dowiezienie nas do najbardziej odległych punktów miasta. Aktualny rozkład jazdy, opis linii oraz wszystkie szczegóły można znaleźć na stronie internetowej. Na uwagę zasługują dwa najważniejsze punkty: centrum przesiadkowe oraz dworzec kolejowy. Centrum przesiadkowe to nowoczesny obiekt w samym centrum Opola, który łączy w sobie funkcje dworca autobusowego, parkingowe, usługowe oraz rekreacyjne. Dworzec kolejowy, znajdujący się tuż obok, to z kolei punkt wyjściowy do podróży nieco dalszych. Gmach dworca kolejowego spełnia nie tylko praktyczne funkcje związane z komunikacją, ale jest również ciekawym budynkiem, którego historia sięga roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego. W Opolu działa kilka korporacji taksówkarskich, co znaczy, że zwolennicy podróżowania taką formą mają szeroki wybór. Dla tych, którzy preferują bardziej ekologiczne formy przemieszczania się po mieście, do dyspozycji pozostają elektryczne hulajnogi miejskie, które w łatwy sposób można wypożyczyć. Coraz bardziej rozwijający się system ścieżek rowerowych pozwala z kolei miłośnikom dwóch kółek na szybki i, jak w przypadku hulajnóg, ekologiczny sposób przemieszczania się. Większość ważniejszych instytucji, urzędów i miejsc istotnych z punktu widzenia przyjezdnych do Opola ulokowanych jest w samym centrum miasta, dzięki czemu bezproblemowe okazuje się również piesze poruszanie się po mieście.